Cześć! W tym zadaniu należy narysować wzory strukturalne cząsteczek. Wykonujemy to na podstawie wartościowości poszczególnych pierwiastków, używając reguły krzyżowej. I pierwsza para pierwiastków to jest tlen i fluor. Tlen dwuwartościowy, fluor jednowartościowy i w wyniku połączenia tych dwóch pierwiastków powstanie związek o wzorze OF2, a wzór strukturalny będzie wyglądał w następujący sposób. Tlen dwuwartościowy będzie łączył się z fluorem jednym wiązaniem, a tych fluorów jest dwa, także będzie tutaj tak to wyglądało. Jak nazwiemy ten związek? A nazwiemy go dwufluorek tlenu bądź difluorek tlenu. Druga para pierwiastków to jest węgiel, czterowartościowy, brom jednowartościowy. W wyniku połączenia tych dwóch pierwiastków powstanie związek CBr4, a wzór będzie wyglądał w następujący sposób. Węgiel będzie połączony z poszczególnymi atomami bromu jednym wiązaniem. Tych bromów jest 4, więc wzór strukturalny będzie wyglądał w sposób następujący. Jak nazwiemy? Nazwiemy to tetrabromek węgla lub tetrabromometan. Nie zdziwcie się, że to nazwa jest tetrabromometan, ponieważ wodór został zastąpiony atomami bromu, dlatego możemy mówić tetrabromometan. I ostatnia para pierwiastków to jest azot i tlen. Azot pięciowartościowy, tlen dwuwartościowy. W wyniku połączenia tych dwóch pierwiastków powstanie związek o wzorze N2O5, a wzór strukturalny będzie wyglądał w następujący sposób, że tleny będą powiązane z azotem wiązaniami dwuwartościowymi, raz, dwa, raz, dwa i jeden tlen musi łączyć dwa atomy azotu i w wyniku tego ten tlen wiąże się z azotem wiązaniem jednowartościowym, a nazwa tego związku będzie tlenek azotu 5. W tym odcinku to już wszystko. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do subskrypcji kanału, a jak się podoba, to i do łapki w górę.